W dzisiejszym odcinku zagramy sobie ten challenge, który już widzicie. Zagramy sobie challenge o auto, ale muszę być przecież pierwszy. Żeby wygrać auto, muszę być pierwszy. Chcecie zobaczyć, jak mi pójdzie? Oglądajcie ten odcinek. Tym bardziej, że otworzymy dzisiaj 6-godzinną skrzynkę. Okej, usiedliśmy i no. Kogo bym wziął? Ja bym największą ochotę miałbym wziąć Mikę. Najchętniej wziąłbym klucza, tyle że nie mam go. Więc co, bez przedłużania, lecimy. Oczywiście możecie także wpaść na drugi kanał Misiek Short z shortsami. A próby to ile kosztują? 750 diamentów? Ojeja. Przecież nie mógłbym tego. Tutaj są boty, więc... A, fejka trafiłem. Okej. Aha, byłem tak blisko. O, dynamit. Jeszcze bit bot jest blisko, może mnie zabić, jak mnie dotknie. Uuu, trafiłem w skrzynię. A to się liczy wszystko, bo ja gram turniej o auto. To nie jest jeszcze ten turniej, co są takie fajne, gdzie kilka razy grałem. Wielkie dzięki. Tego bota zaprogramowali tak, że on był mega mocny. Ale my się nie damy, bo mam rakietę. Tak! Wygraliśmy, widzowie! Let's go! Wygraliśmy! Uuu. Dobra, odbieramy auto. Nie spodziewałem się tego. Od razu sobie zmienimy. Na jaki kolorek? Co? Jaki może być kolorek, widzowie? Dobra, damy sobie czarny. Co teraz zrobić, żeby wybrać?
A, tak, dobra. Bo nie pamiętałem. Dobra, widzowie, ja nie wierzę w co się stało. Ja tu nagrywam od razu po tym poprzednim odcinku, który był z challenge'u, że nie mogę dotknąć żółtego. Więc ogólnie tak. No co, żeby się nie zanudzić, zagramy sobie nowym autem. Ale już... Elzipo. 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 Niedługo jakieś misje wykonamy. Dobra. Gramy sobie przy panu Szczytku. Po tej rundzie otworzymy... Ja, jeśli coś ja tak mówię na niego z Oliwierem, który też to grał. Ale wiecie, co się zdarzyło z Oliwierem. Możecie sobie zobaczyć odcinek, który nie był tak dawno. Ojej, a co to za ludzie? Aha. Dobra, trudno. Aj. Okej, orzeł leci sobie na drugą rundę, widzowie, drugie okrążenie. I przepraszam cię, panu Szczytków. Aha, dobra, dziękuję. No co za bzor, tarczę chyba jeszcze mnie wyprzedzi. Przepisy są takie, że mnie nie można. Mnie nie można wyprzedzić. Nie no, oczywiście żartuję. Dobra, teraz bzor poddał. No nie, czwarty, no nie, widzowie. Wow, drugie <laughs> miejsce, widzieliście to? Dobra, widzowie, super, dobry wynik. O, wykonam misję. Pierwszy raz. W ogóle, co to jest za tajemniczy skin? Może go się wygra, jak się zrobi wszystkie te misje. Kto wie. Dobra, teraz mamy startiki, to otworzymy sobie po następnej rundzie. Przepraszam, że tak ciągle przekładam, ale no, otworzymy sobie po następnej rundzie. Ogień, ogień, tu jest ogień. Ulepszamy go. Ja aktualnie mogę dropnąć, póki mam 9. Tylko apteczkę teraz mogę dropnąć. Jedyne, co mogę teraz trafić. Chyba gramy sobie w akwarium. Bo czemuż by nie?
Mi się zachciało z rybami pobyć. <laughs> Nie no, żartuję. Sorki, że wam palcem zasłoniłem przez chwilę. Dobrze. Dobrze, zbić A. Chcę sobie wziąć... Dobra. Widzowie, czy wy coś widzieliście? Bo chyba nie. Nie dałem tak na serio, to słabo trochę. Teraz. Dobra, Skelly. Spotka cię kara. Ojej, tylko nie do nas. Wow, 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 olej! Uff, na szczęście. Dobra, pójdzie do góry, chociaż słabo. Więc jak ktoś ma tarczę, warto wykorzystać słońce i smoki, bo i tak mogą właśnie... O, przeteleportował się gość, dobra. Ja za chwilę się przeteleportuję, nie wiem, żartuję. Ale dzięki rakietom jestem drugi, więc o 2 sekundy szybciej był Skelly. Tak, teraz otwieram sobie 6-godzinną skrzynkę. 3, 4 i... BUM! 525 monet, 11 punktów na lód, 13 na strzałę, 8 na opony, 4 na... nie wiem na co. 9! Widzowie! Nie, dobra. My to gramy teraz. Tematyka inna, ale my to gramy teraz ten turniej. A chwila, bo tu jest kilka giereczek. Ech, nie wiem, co zrobić. Dobra, gram ten turniej.
Pyk. I mam eSIM-a.
Mnie to nie obchodzi, czy będą 3 czy 4 giereczki. Wtedy po prostu zatrzymam i będziecie mieli odpowiedź na koniec filmu.
Trzeba być jak najszybszym, wtedy się zdobędzie jak najwięcej punktów, bo to się będzie sumowało. A, bo tutaj mamy wszystkie urządzenia, zapomniałem, więc dajemy kolce. Kolejne kolce! Co jest grane z tymi kolcami? No i trzeci raz dacie mi kolce, to ja się już denerwuję. No, co jest? To Roxy Roller może mnie wyprzedzić. Ale chyba jednak nie wyprzedzi. I Roxy Roller mnie wyprzedziła. Mamy fejka, który w ogóle nie pomoże przed Roxy Roller. Swoje kolce by mnie jeszcze stali. A, jeszcze trafiłem w to. Ale no naprawdę trzeci, a nie drugi. 5 punktów. Dobra, to są 3 gierek. Więc nie, widzimy się na decydującej. Widzowie, nie jest dobrze, ponieważ piąte miejsce. Gdzie mam łącznie tylko 7 punktów, co powoduje, że jestem na czwartym miejscu w całym turnieju. Tak, jeżeli nie będę na pierwszym miejscu, wydaje mi się, że jak będę na pierwszym miejscu, wtedy będę miał trzecie miejsce w turnieju, albo i może nawet drugie. Na pierwsze bym nie liczył, ponieważ no, mam rakiety. Te rakiety to moja szansa. Aha! Dlaczego to mnie spowolniło? Jeszcze jakieś pszczoły. Jeszcze wykrzyknika nie wziąłem. Okej. Naprawdę zwaliłem. Teraz trzeba się odkuć. No.
Okej. Dobra, trzecie miejsce. Co mi to daje? Trzecie miejsce! Let's go! Dobra. Więc mamy brązowy puchar. 26 diamentów, 22 na strzałę, 28 na opony, 16 na skocznie, 22 na olej, 16 na gaz, 19 na dynamit, 8 na ogień, 1 na donata. I tyle. Widzowie, dzisiaj jakiś szczęśliwy dzień. Tak czy siak, to by było na tyle. Strzelcie łapkę w górę, suba i widzimy się niedługo. Pa, pa!